Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. Niech Was nie zwiedzie napis na koszulce. Dalej Atari Retro Fan, bez zmiany. Mój dziadek, Leon zresztą, tata mojego taty, jak byłem małym chłopcem, powtarzał mi zawsze: Tomek, pamiętaj, do Atari trzeba dorosnąć. I powiem Wam, coś w tym jest. Sporo, znaczy sporo, przesadzam oczywiście, ale niech będzie sporo. Sporo moich YouTube'owych kumpli, którzy za młodu byli zatwardziałymi komodorowcami, teraz no, zaczyna zabawę z Atari. Borg swego czasu na swoim kanale, Borg oczywiście komodorowiec, zachwalał Atari jako najlepszy komputer, taki pierwszy dla początkującego retromaniaka. Ostatnio też jeden z moich widzów, Romek, który też wychował się na Amidze, kupił sobie Atari 1040 ST i jest zachwycony, że ten komputer w końcu ma, może go poznać i wysłał mi też dyskietki, żeby mu najlepsze gierki na ten komputer ponagrywał. No i nawet Szpunta, to już jest totalny komodorowiec, taki komodorowiec, ma Atari 800 XL i na swoim kanale zaczyna ogrywać gierki na Atari. Także w tych słowach dziadka mojego jest dużo prawdy. I teraz możecie pomyśleć, że ja teraz dojrzewam do Commodore, dlatego na stare lata ogrywam Commodorka. Nie, mi jest po prostu żal tego komputerka, że tak sobie leży u mnie w szafie i nikt go nie lubi, bo tutaj Atari 2600, 7800, Jaguar, ST, Mega ST, 65XL, no jest mu tam przykro, także od czasu do czasu go biorę i gram. To nie, że ja dojrzałem do Commodorka, nie, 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 nic z tych rzeczy. Dobra, nie ględzę, zaczynamy przegląd czwarty, czyli gierki od 31 do 40 na kartridżu Hot 50. Dobra, wiem, że to jest nudny dowcip, ale dwa joye już przygotowane, odpalamy Commodorka i lecimy z czwartą dziesiątką, czyli F1, F7. F7 i pierwsza gierka Hero. W ogóle przejrzymy, co tu jest. Hero, Hustler nie znam, Impossible Mission gdzieś to widziałem u kogoś, Jumpman Junior coś mi mówi tytuł, Kickstart nie znam, Montezuma z Atari, Nebulus też na Atari jest, Pac-Mania też jest na Atari, Pitfall na Atari, Pitstop na Atari. O kurde, tutaj jest sporo gierek, które są na Atarynce, także no nie poznam jakiejś tam super dużej ilości gierek z Commodorka. Dobra, mamy Hero, którym joyem? Tym joyem. Tym joyem? Tak. Hero generalnie na Commodorku wygląda ładniej, takie pierwsze wrażenie jest, no bo mamy powiedzmy teksturowane te skały, mamy jakieś roślinki na ziemi, roślinki z góry wytegowują, ten chopek też jakiś taki chyba bardziej kolorowy jest, także graficznie jest na plusik, natomiast moim skromnym zdaniem to, co widać na ekranie, będzie utrudniać gierkę. To jest za duże zamieszanie, za dużo tego wszystkiego jest. Ten chłopek, który przed chwilą tam pod tą ścianą siedział, był bardzo mało widoczny przez to wszystko, co tutaj jest dodane w porównaniu do wersji Atari. No, aczkolwiek gierka jest wiadomo, klasykiem zarypistym, ale chyba pod względem Nie wiem, jak to nazwać. Jeżeli chcemy przejść grę i chcemy nie mieć jakichś oczopląsów i zastanawiać się, czy coś tam leci, czy nie leci, no to na Atari jest lepiej grać. Tutaj może to przeszkadzać, to wszystko, co tam się nam wynurza właśnie z sufitu czy z podłogi, bo jak tam wleci jakiś nietoperz, może być średnio widoczny. Ale tak czy siak giereczka zasługuje na ocenę 4. 4. Jest elegancka. Lecimy dalej. Teraz mamy Hustler. Hustler to jest w ogóle takie czasopismo dla dorosłych. Ja nie kupowałem nigdy, nie, to ja wiem od kolegów takie rzeczy. A tutaj te takie dziury po bokach i centralnie ten świadczą o tym, że to chyba jakiś bilardzik będzie. Jeden player, balls in order, any ball pocket. Damy dwójeczkę. Że bile w... Aha, że ponumerowane są. Który joy? Nie ten. Ten, ach, nacisnął mi się fire, a fire chyba naciskamy wtedy, kiedy chcemy wybrać siłę, a tam na dole taki pasek lata. Dobra, tutaj mamy celowniczek i teraz naciśniemy. No powiem Wam, że bilardy widziałem już jakieś na Komodorku, były bardzo ładne, kolorowe, czy tam snooker, czy pool i to jest taka jakaś totalna bieda edition, jeżeli chodzi o bilardziki. Pyk, wpadło. Nie, to absolutnie mi się nie podoba. No są lepsze, tak jak mówiłem, tutaj bym dał dwójeczkę. Lecimy dalej. No i dziwny tytuł Hustler, chyba że nie wiem, co to znaczy dokładnie. Impossible Mission, trójeczka. Odwrotnie niż film nazwane, pewnie żeby nie było jakichś, nie wiem, problemów prawnych w Stanach Zjednoczonych, tak strzelam. O, który joy? Fire, fire, nie wiem, spacja, Boże, o, jest. Dobra, tym joyem. Kurde, ładnie gościu animowany, jak ładnie narysowany, graficzka piękna. Windą możemy śmigać. U kogoś to już widziałem. Nie no, ta gierka prezentuje się mega fajnie. Mega fajnie. Tu mamy w ogóle jakiś panel taki na dole. O, i jesteśmy na panelu. Off, wyłącz, czyli offem wracamy, to na logikę. No i tutaj mamy dużo różnych guziczków. No image selected. Tutaj mamy jakieś, nie wiem, stopy czy coś. Time is suspended. Aha, czyli zatrzymujemy czas. Nie wiem, tak mi się wydaje. Dobra, wracamy, zobaczymy, co tu się robi, jak dalej wyglądają jakieś miejsca. I tutaj na przykład panel zniknął, więc teraz podejrzewam, Fire będzie do czegoś innego. Fire'em teraz skaczemy. Ale jak jest to pięknie animowane. Kurde, nie, no wygląda superancko.
Naprawdę się chłopaki postarały, jak ta gierka wygląda. Tu mam jakiś komputer, pewnie też można w niego wejść. To Fire bym raczej nie wciskał, może w górę. O, w górę. Terminal bezpieczeństwa 14. Wybierz funkcję. Wyloguj się, zresetuj windy, wyłącz czasowo roboty w tym pomieszczeniu. Password, a, trzeba mieć hasło, no to dupa. Hasła nie mam. Kurde, gierka wygląda bardzo zachęcająco. Myślę, że jest zarypista. Dajemy czwóreczkę i lecimy dalej. F7 i teraz mamy Jumpman Junior. Coś mi ta nazwa mówi. Raczej nie z Atari, gdzieś to musiałem u kogoś widzieć. Jumpman Junior, number of player, 1. Tutaj pewnie imię playera, nie bardzo. 1 wpisałem. O. Dobra, o, dobra. Wydawało mi się, że to mi coś mówi. Nie widziałem tej gierki wcześniej. Troszkę jak Lode Runner wygląda, nie? Taki mały chłopek. O, poruszamy się tutaj po drabince. Fire'em skaczemy. Aha, tylko nie możemy wdeptywać na te takie jakby takie lampki czy kółeczka, czy co to jest, co stoi. I co, wisi? Nie, opóźnienie jest duże. Po zginięciu mamy za dużo opóźnienie. Wkurza mnie takie coś w gierkach, jak są takie lagi niepotrzebne. A, i te naboje skręcają. Patrzcie, leciał skubaniec, chciałem go przeczekać, a on skręcił w dół. Ale już ta gra u mnie minusuje za ten okres oczekiwania. Dobra. Dobra, udało się ucieknąć. Strasznie szybko to chodzi, ja pierdyle. No, myślałem, że na linę skoczę. Nie, to chyba nie jest gra na moje nerwy, powiem wam szczerze. I o co tu chodzi? Na pewno nie mam zbierać tych kółek, bo one mnie zabijały. Do góry się też nie da wyjść. Znowu mnie zabiło. Tutaj się otwarła jakaś kładka. O Boże, to czekanie. I znowu się gościu... Nie, to nie na moje nerwy. Dwójka. Dwójeczka, jedziemy dalej. Ja się za szybko denerwuję przy takich gierkach. Teraz mamy co? Jumpman Junior Kickstart 2. Kickstart to tak z Amigą coś związane, nie? Wow, jaka ładna graficzka. Górny napis jak na Atari, nie? Bo cztery kolorki w jednych odcieniach, ale ten dół był bardzo, bardzo fajny. Fajna graficzka. Ten joystick tym razem. Kurde, zimny, jeszcze nie grałem dzisiaj. A co Fire robi? A, lewo się zatrzymujemy, w prawo przyspieszamy. Nie wiem, czemu on teraz spadł niżej. Dobra, tu muszę pewnie wskakiwać Fire'em, tylko trzeba nabrać prędkości. Podobna do tej gierki rowerowej, tam BMX Simulator, co tam pokazywałem u siebie na kanale, tylko że w wersji na motorki. Dobra, rozpędzamy się. Czemu on nie wjechał? Nie wiem, po skosie mam w górę dawać? Dobra, w tył też nie można dawać, jak zauważyliście. Ej, o co tu chodzi? Kurde.
Cisnę w prawo, żeby przyspieszyć, a on spada. No to dobra, to nie ruszam. Bez sensu. I spada tak jakby poniżej linii trawy, nie? No ciśnij. Hopla. Hopla. Nie, trzeba tutaj opanować sterowanie i zajarzyć, jak się prawidłowo jeździ. Gierka ma ogromny potencjał według mnie, bo bardzo mi się podoba i graficznie, i pomysł, bo te rowerki na Atari też mi się podobały, ale coś tu jest nie tak z tym sterowaniem, że... No patrzcie, teraz mi się zatrzyma. Aha, bo koniec już był. Natomiast dziwne jest to, że on tak zlatuje, kurde. I patrzcie, i leży już na dole. Nie wiem, o co chodzi, kurde, nie wiem z tym sterowaniem. Natomiast gierka, myślę, że czwóreczka spokojnie. Dobra, lecimy dalej. Ale to jest brzydki komputer ten Commodorek. F7 Montezuma Revenge, czyli drugi totalny klasyk po Hero na tej części. No ale to Montezuma to chyba jedynkę, select level. Montezuma to chyba wszędzie tak samo wygląda. Tym joyem. No praktycznie klon tego, jak to jest na Atari zrobione. Znaczy, no wiadomo, na Atari jest troszkę lepiej, nie? Ale jakoś te gierki się specjalnie nie różnią. Gierka chyba, która jest na każdym sprzęcie 8-bitowym. No ale jest zarepista, to trzeba przyznać. Jest mega fajna. Nigdy nie przeszedłem, jestem za cienki, ale tam dosyć daleko się udało podochodzić. Nie, no wszystko takie samo jak na Atari. Czyli bardzo dobrze w sensie. Dobra, dajemy czwóreczkę i lecimy dalej. No ta część tego karta mnie nie zaskakuje niestety, bo za dużo pozycji z Atari jest. 7, Nebulus, to też kojarzę. Na Atari ST grałem, to jest ten taki stworek, który wchodzi po tej wieży dookoła. I widziałem to chyba u Lemona, tak mi się wydaje, jak grał i na Commodorku jest naprawdę bardzo ładnie to zrobione. Szczególnie ten obrót tej wieży. Uwaga, ruszam. Tak, nie, to jest piękne. A czemu spadłem? Była kładka przecież, chyba że znikające te kładki są, że się usuwają spod nóg. Dobra, to wchodzimy w drzwi, nie będziemy tam szli. O, pięknie to się obraca. Jest pięknie zrobione na Commodorku. Pięknie. Po prostu pięknie. Ach, tutaj jest do przeskoczenia, czyli muszę zlecieć z tej kładeczki i skakać od razu. Chyba na Atari były od razu dziury widoczne, a tutaj one się znikają, czyli taka pamięciówka się z tego robi. Może się mylę. I teraz z tego hopla i dupa, i następna znikła. Co za gówno. Game over. W każdym bądź razie gierka jest naprawdę fajna, przepięknie wygląda na Commodorku. Dajemy czwóreczkę. Lecimy dalej. F7 i następny mamy Pac-Manie. Pac-Manie grałem na swoim ST-ku. To jest taki Pac-Man na kilkunastu ekranach z rzutem izometrycznym. Ja wolę standardowego, ale całkiem przyjemnie też się w to grało. Na małym Atari nie wiem, czy jest. Na pewno nie z epoki, może coś teraz było napisane. Na pewno jest na ST-ku, no i wiadomo, na Commodorku. I wygląda pięknie.
Wygląda pięknie ta giera. Zasada ta sama oczywiście co w Pac-Manie, tylko inaczej to jest wszystko przedstawione. Możemy też sobie przeskakiwać tutaj stworki. Hop. Tego czarnego jeszcze zeżremy. Zjedliśmy i w tył zwrot mamy go. Ale będzie rekord punktowy teraz, patrzcie na to. Jak tych ciulików zjadamy. No i bajer jest, że można skakać, kurde. I mamy następnych. Boże, kiedy będzie teraz wynik punktowy? I nie zdążyłem fajera wcisnąć, zeżarł mnie. Dobra. Gierka świetnie wygląda graficznie, grywalność też jest super. Czwóreczka, szacun Komodorek, że macie tą gierkę. I do końcówki zbliżamy. Pitfall teraz dziewiątka, czyli kolejny totalny klasyk, też na Atari ogrywany oczywiście. I jakoś tak mało ten hipek wygląda, jakiś taki mały, kurde. Fajery nie działają. Dlaczego ten komputer nie może mieć normalnej klawiatury, gdzie jest guzik start do zaczynania gier? Tu jest run stop. Run stop też nie. Return, restore, F1 to start. O, F1, dobra. Nie ten joystick, ten. Kurde, dawno nie grałem w atarowską wersję, ale jestem prawie na bank pewny, że jest większy chłopek na Atari i jakoś to ładniej wygląda chyba na Atarynce. Nigdy nie byłem i nie będę w stanie tej gierki przejść, bo to jest taka pamięciówka z przechodzeniem raz górą, raz dołem, raz się cofaniem, masakra. Gierka zasługuje oczywiście na 4, według mnie na Atari troszkę lepiej wygląda, ale generalnie bardzo podobne wersje. I lecimy chyba już ostatnią gierkę, czyli Pit Stopa. Pit Stopa, czyli 0. Pit Stop też oczywiście na Atari, też pewnie na innych komputerach, bo to chyba było wszędzie. Komodorowską wersję już widziałem kiedyś. Mieliśmy w ogóle kiedyś ze Szpuntą zrobić wojnę 8-bitowe z tym. I tutaj Atarynka by przegrała. Zaraz to odpalę, wam pokażę dlaczego. Bo na Komodorku Enter Name, Eliop. Na Komodorku jest na Enter drugi player, a wybrało mi się na dwóch niestety. Tu jest naprawdę lepiej graficznie samochód wygląda, popatrzcie, jest on dużo ładniej namalowany. I chodzi też o animację mi. Na Atarynce te skręty samochodu były takie zero-jedynkowe, narysowane prosto, narysowane autko bokiem, a tutaj jest taka delikatna press any button tu. A tu jest taka dosyć fajna animacja, więcej klatków zrobili na to, popatrzcie. Jest cholerna różnica w tym skręcie na Komodorku. Wygląda naprawdę super. Zdecydowanie lepiej wygląda niż na Atarynce. A przez to, że płynnie jakoś te właśnie skręty są, to lepszy jest ten feeling grania. Także tutaj Komodorek zdecydowanie wygrywa z Ataryną. Super, to czego gramy? Gramy na dwa joye. Jedno oko, dwa joye. Dajemy czadu. <laughs> Nie da się tak, dobra. Okej, tyle. Wszystkie gierki przelecieliśmy. Jeszcze sobie tylko upewnię się, że wszystko żeśmy poklikali. Pit Stop oczywiście, czwóreczka, gierka jest świetna.
Hero było, Hustler, przeleciliśmy wszystkie. Dobra, na następny raz zostanie nam jeszcze, co tu trzeba wcisnąć, F2, czyli Shift i F1. Na następny raz zostaną takie gierki. Tutaj też widzę River Raid, powtarza się z Atari, Spy vs Spy też, ale reszta już, popatrzcie, Rick Dangerous będzie, to będzie fajna część. To co, kończymy. Ja się zbieram teraz z rodzinką, jedziemy na listy do M5, do kina. Także trzymajcie się, dzięki za obejrzenie. Na razie.